Witam Was w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałabym Wam zaprezentować kilka ostatnich moich zakupów. Nie jest tego dużo, są to raczej dodatki niż ubrania. Wiem, że bardzo polubiliście moje outfitowe filmiki, że tak powiem, w których pokazuję, przymierzam ciuchy, które dopiero co zakupiłam. Ale tym razem tak nie będzie, będzie malutko ciuchów, bardziej będą dodatki, jak je dobrać, gdzie je kupić i czego szukać. Od czego zacznę? Może też od właśnie ciuszków, bo dwie rzeczy sobie kupiłam i te dwie rzeczy chciałam Wam pokazać. Na pewno i w Polsce, i w Londynie, nie wiem skąd mnie oglądacie, piszcie pod filmikiem, skąd jesteście. W Waszych miastach, w Waszych krajach, w których jesteście, zapewne moda futrzaków na pewno już dotarła. We Włoszech tak właśnie jest. Wszystko to, co ma futro, wszystko to, co się puszy, jest modne. Czy to dodatki do kluczy, czy to kurt, czapki, wszystko to, co ma puch. Moda ta bardzo mi się podoba i nie mogłam się zdecydować, na który kolor takiej kamizelki puchowatej wybrać, więc wybrałam dwa kolorki. Jeden to jest taki kremowy, który ubieram na skórzaną kurtkę, albo i nawet do takiego ubrania ciemnego, żeby był kontrast, albo czasem ubieram się cała na kremowo i wtedy też świetnie to wygląda. On ma takie malutkie zapinki tutaj, które można sobie zapiąć. O! Ma też kieszenie, jest troszkę dłuższa, że zakrywa mi tu z tyłu. No i ogólnie jest bardzo, bardzo wygodna, bardzo, bardzo ją lubię i świetnie wygląda i do eleganckich ubrań, i do sportowych, bo jak widzicie, dzisiaj byłam ubrana nie w ten kolor, w ten drugi, z moimi sportowymi bucikami i naprawdę świetnie to wyglądało. A to jest mój drugi kolorek. Żeby Wam od razu powiedzieć, gdzie to kupiłam, jest to firma GNG Couture. I ubieramy. Ta zapina się w taki sam sposób, również ma kieszenie. Też mi się bardzo podoba. Nie mogłam się zdecydować na kolor, więc wybrałam taką. Również ma tą samą długość. Świetnie się nosi, fajnie rozgrzewa, jeśli nie chcemy ubierać takiej bardzo ciężkiej kurtki, bardzo takiej ciepłej, to możemy sobie ubrać tylko skórzaną kurteczkę pod spodem albo taki jakiś grubszy sweterek i na górę tą kamizelkę. Świetnie to wygląda i na pewno będziemy wyglądać modnie i z klasą. Nie trzeba zawsze wydawać dużo. Za te kamizelki zapłaciłam dość, no nie tak mało, bo nie jest to prawdziwa pelicia, że tak powiem. Jest to sztuczne oczywiście i zapłaciłam za jedną 80 euro. No i myślę, że można je znaleźć i nawet troszkę taniej w niektórych sklepach. Tą kupiłam w miejscu, w którym pracuję i to nie jest taka firma dostępna w każdym sklepie, ale widziałam, że każda firma, czy Zara, AKM, czy cokolwiek, w każdym sklepie teraz takie futrzaki Są w kolekcji i są naprawdę modne. Kolejną rzeczą, którą zakupiłam, jest łańcuszek. Ja uwielbiam takie długie łańcuszki, jak wiecie, często ubieram ten taki mój wisiorek z Paryża, który sobie przywiozłam złotawy, a tego puchacza jak zobaczyłam, to też się w nim od razu zakochałam, pokażę Wam. Pięknie się mieni, ma piękne dodatki, bo ma na końcówce piórka, tu ma łańcuszki różnej długości, w różnym odcieniu. Tu jest puchacz, a przy puchaczu są też kamienie i jakiś taki wisioreczek, który też przyciąga światło. Ja to zazwyczaj ubieram do jasnej koszuli albo bluzeczki jakiejś jasnej, sweterek ten z Zary, który pokazałam Wam w ostatnim filmiku. Świetnie wygląda z tym łańcuszkiem, granatowe spodnie, bardzo fajnie to wygląda. Zatrzymuje mi się tu w miejscu biustu i jak się ruszam, to tam coś się dzieje. Jak byłam na kolacji ze znajomymi z tym łańcuszkiem, to wszyscy się mnie pytali, gdzie go kupiłam, co to za łańcuszek, bo jest po prostu świetny. Pokupiłam go z firmy Nodo. Jest to firma włoska, projektuje ją, projektowana. O, ona ma jeszcze taki kwadracik, który uciekł mi do góry. Widzicie? Taką kosteczkę. Jest to firma, którą możemy znaleźć tylko w niektórych salonach, bo nie jest to komercyjna firma, ale myślę, że takie łańcuszki tego rodzaju możecie znaleźć w każdym sklepie, nawet Zara, KM, bo te sklepy wiem, że są wszędzie, dlatego tak mówię o tych sklepach, czy Mangano, czy nawet sklepy tylko z biżuterią, takie są sklepiki, które mają tylko opaski, gumki i w takich sklepach na pewno możecie znaleźć dużo takich dodatków i takie dodatki Wam polecam, bo świetnie wyglądają. Przy tym pozostajemy, zakupiłam sobie dodatek do moich kluczy. Tadam! Nie wiem, czy to widzicie z daleka, ale to jest taki puchaczowy króliczek, który jest przesłodki w dotyku. Ma takie ala skórzane łapki i cały jest taki mięciutki, puchaczówki. Tu ma takie malutkie oczka i to jest do zaczepienia kluczyków i będzie wyglądał świetnie. No i najważniejsze jest to, że z takim <laughs> dodatkiem do kluczy na pewno tych kluczy nie zgubimy, co jest bardzo ważne. I mój mąż wścieka się na mnie, kiedy widzi takie coś przy kluczach, bo mówi, że po prostu czegoś większego to już na pewno nie mogła wybrać, ale my kobiety mamy ogromne torebki, jest to lekkie, nie ciężkie Także nie ciąży mi to na kluczu, nie bije mi to przy prowadzeniu, a wygląda świetnie i bardzo miziowato i moja córka też na pewno zakocha się w tym, jak to tylko zobaczy. Kolejnym dodatkiem jest moja broszka. Broszka w odcieniach niebieskiego. Są tam przyszyte jakieś bryloczki, coś się tam dzieje, jakiś kwiatuszek, coś szklanego, coś świecącego. Ja lubię takie dodatki. Taki dodatek do jakiejś na przykład bluzeczki, która nie ma żadnych dodatków, jest prosta, klasyczna. Jak ją przyczepimy, to na pewno świetnie to będzie wyglądać. Bardzo fajnie przykuwa uwagę i daje jakiejś takiej niepowtarzalności naszej bluzce czy sweterkowi i nie jest to już takie banalne. Ja lubię takie zabawy z takimi dodatkami. Kolejną rzeczą są bransoletki. Wiecie, że ja szaleję na punkcie bransoletek i to są bransoletki, które robi moja znajoma ręcznie z prawdziwych kamieni. Mam ich tu dość sporo. Zaraz Wam je pokażę. Bransoletki, jak widzicie, są naprawdę w wielu kolorach. Turkusowego. Mają też zawieszki z dodatkiem srebra, tak jak ten. Ta ma na przykład też jakąś zawieszkę. Piękne są. Są szare, czarne, białe. Bardzo modne są te bransoletki w tym roku i na wakacje do białej bluzeczki, do jakiejś takiej zwiewnej sukieneczki będą wyglądać przecudnie. Moja znajoma przywiozła je tutaj do Włoch, bo właśnie mówiła, że w Polsce są bardzo modne i tutaj też są bardzo modne. I ja takich bransoletek już mam troszkę. I na przykład robię sobie taki zestawik kolorowy, albo mogłybyście sobie na przykład wziąć szarą z szarym ciemniejszym i z białą, albo jak widzicie na przykład, ja nie lubię takich kontrastowych zazwyczaj, chyba że jesteśmy tak ubrane na granatowo-różowo. Ja bardziej lubię takie ton w tonie, czyli brałabym taką różową, troszkę ciemniejszą i później taką różową matową, jaśniejszą i może taką, która wpada troszkę w biały. I te trzy pięknie wyglądałyby razem, albo nawet ta by się świetnie prezentowała. Ta również. Te na przykład świetnie wyglądają razem. Tak. Są to kamienie, tak jak Wam mówiłam, prawdziwe, nie jakieś plastikowe podróbki. Też świetnie wyglądają, popatrzcie. O, takie srebrne kamienie. A tu są z dodatkami złota. Ta na przykład jest piękna, ta różowa, z takim serduszkiem złotym, pozłacanym. Ta również jest piękna w takim ecru odcieniu z taką gwiazdką. I są również te takie typowo męskie.
Z lawy wulkanicznej. Na przykład pięknie wyglądają. Ta mi się podoba strasznie. O, one są takie chropowate. I ja takie bransoletki, ja je mam u siebie ze względu na to, że ta moja znajoma je robi i kiedy ja robię paznokcie, to je tam troszkę polecam moim klientkom, które widzą może na mojej ręce taką bransoletkę, bardzo jej się podobają i chcą sobie taką bransoletkę kupić, to mam właśnie w swoim, mam to dostępne ze względu na to, że ona je robi ręcznie i są niepowtarzalne, każda jedna jest jedyna w swoim rodzaju. I Wam też polecam właśnie zakupywać sobie takie bransoletki, bo są naprawdę świetne i naprawdę modnie wyglądają. I ostatnią rzeczą jest mój nowiutki portfel. Kto mnie śledzi na Instagramie, już tam zdjęcie widział z tego portfela. I byłam zmuszona zakupić sobie portfel ze względu na to, że mój mnie porzucił. Postanowił się zepsuć zamek na pieniążki i niestety musiałam sobie zakupić portfel nowy. No i było mi tak strasznie przykro, kiedy znalazłam te oto cacuszko i postanowiłam je kupić. I tak właśnie się stało. To jest portfel z Tommy Hilfiger z najnowszej kolekcji, kosztuje 90 euro w pełnej cenie. Ja jestem osobą, która uwielbia czerwony kolor portfela, więc musiał być czerwony. Tu ma część taką, która się otwiera, a tu mamy osobno zameczek. Mamy też tutaj jakieś dwie kieszonki na pieniążki czy na coś. Jest to bardzo wygodne, że nie za każdym razem musimy otwierać portfel do środka, by wyciągnąć monetę, tylko możemy ją mieć z zewnątrz. Tu oczywiście milion kart kredytowych, <laughs> żartuję, to są wszystko karty ze sklepów, żeby mieć jakąś tam zniżkę. I ma bardzo dużo kieszeni, bardzo dużo, jest bardzo pojemny, fajnie się, to jest skórka czerwona, wyszycie z Tomiego w środku, z Tomiego na zewnątrz. Bardzo ładnie, robi się taki mięciutki z czasem, bo na początku był taki troszkę twardawy, a teraz jest mięciutki, bardzo ładnie zrobione są wykończenia, świetnie wygląda i świetnie się nosi i kocham ten portfel. To tyle na dziś, jeśli chodzi o moje dodatki. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeśli macie pytanie, to piszcie do mnie. A teraz zabieram się za kolejny filmik z prezentami świątecznymi i z tradycjami Santa Lucia we Włoszech. Także zapraszam Was na kolejny filmik. Cześć Wam!